Jestem po dwutygodniowym poście dr Dąbrowskiej. Dużym skutkiem ubocznym tego postu było zrzucenie 4 kg w przeciągu 2 tygodni, 22 cm w pasie, 5 cm w biodrach i po 3 cm w udach. Więc powiem Wam, że w tak krótkim czasie bardzo szybko przemieściłam się z rozmiaru L do M. Na tym poście korzystałam z aplikacji dr Dąbrowskiej i powiem Wam, że aplikacja jest bardzo pomocna. Są tam rozpisane różnorodne posiłki ze wszystkich dozwolonych warzyw i owoców i każdy pod swoją wagę, pod swój cel ma przygotowaną rozpiskę z wyjątkowo dobrze dobraną gramaturą. I powiem Wam, że posiłki były dla mnie bardzo wystarczające, mimo iż są mało kaloryczne, nie czułam głodu, byłam najedzona. Jak się czułam na tym poście? Na poście czułam się rewelacyjnie, nie bolało mnie dosłownie nic, nie miałam żadnych bóli głowy, zawrotów głowy. Czułam się fantastycznie, czułam się o wiele lżej niż przed postem. Wcześniej czułam się taka zmęczona, ociężała. Teraz miałam przypływ energii, zauważyłam też znaczną zmianę na plus w kondycji włosów, paznokci oraz skóry. Bardzo polecam aplikację osobom, które z tego postu chcą skorzystać lub już mają w planach pierwsze korzystanie z postu. Na pewno się na aplikacji nie zawiedziecie, będzie Wam bardzo pomocna. Z postu na pewno będę korzystała nadal. Założyłam sobie taki cel, że z postu będę korzystała 3 razy w ciągu roku, czyli wiosna, lato i okres jesienny. Nawet mój partner przekonał się i właśnie teraz będzie też próbował post, więc polecam Wam wszystkim gorąco, jeżeli chcecie coś zrobić dobrego dla swojego organizmu.